Witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem powiedzieć Wam o książkach, jakie przeczytałem w dwa tysiące dwudziestym roku, ale stwierdziłem, że byłby to nudny film i strasznie długi. Dlatego chcę wyciągnąć kilka wspólnych cech, o których zaraz będę mówić, które płyną z tych wszystkich książek. I też nieruszenie kwestii psychologiczno-socjologicznych byłoby błędem tego materiału, dlatego chcę Wam zbudować kontekst na bazie chociażby książki Przyczepne historie i znaleźć analogię do tego, co opisują tutaj autorzy, bo zauważyłem, że producenci żywności bardzo dobrze zaczynają grać na naszych emocjach. My, powiedzmy, mówimy, ja jestem niesugestywną osobą, mnie, na mnie takie coś nie działa. Z tym, że jeżeli zobaczymy fajną konstrukcję historii, gdzie wywoła w to nas emocje, taki przykład reklama Allegro dwa lata temu bodajże, gdzie dziadek uczył się angielskiego, żeby porozmawiać ze swoim zagranicznym wnukiem, który się wychowa-, wychował w Londynie. I zobaczcie, jak to mocno dobrze wpływa na nasze emocje. Łezka wokół tam się kręci i dokładnie zaczyna to przenikać w sferę żywieniową, spożywczą. Im bardziej producenci żywności będą ogarniać storytelling, tym dla konsumentów jest coraz gorzej, bo oni będą mogli też wywierać na nas wpływ. Raczej nawet nie wywierać wpływ, tylko manipulować, bo manipulacja, wywieranie wpływu to z pozoru są dwie takie same, dwa takie same określenia, tak naprawdę wywieranie wpływu w ostatecznym rozrachunku ma przynieść nam coś dobrego, a manipulacja jest u podnóża założeniem złym, że coś sprzedam tobie drogo i ten produkt przykładowo jest gówniany. No to jest manipulacja i manipulacja jest nacechowana negatywnie. Branża spożywcza, wszystkie przetworzone produkty kolorowe, właśnie opisywane reklamy, historie z wodotryskami bajkowe, gdzie to może nie na ciebie wpływa jako rodzica, ale wpływa na przykładowo twoje dziecko, gdzie jest bardzo sugestywne i potem cię terroryzuje, że masz kupić ten słodycz, a nie inny, no i tak to działa. A jeżeli chodzi o nasze decyzje, no to tutaj też y, pułapki myślenia y, Daniela Kahnemana, laureata Nagrody Nobla w dziedzinie ekonomii. On tu tłumaczy myślenie szybkie i wolne. Szybkie to jest to odruchowe, intuicyjne, spontaniczne, a y, dwójka to jest właśnie analogiczne, matematyczne, więc tu już musimy się skoncentrować, przeanalizować, żeby podjąć jakąś decyzję. Banalny przykład, gdzie wpisuje się to w badania pana Daniela, gdzie idziemy do marketu, na początku mamy warzywa i im bliżej kasy pojawiają się słodycze i przy kasie przykładowo również jest mnóstwo tych już przetworzonych najbardziej produktów i naszej głowie pojawia się myśl, skoro już tam kupiłem, kupiłam sobie warzywa, owoce, no to jedno małe nam nie zaszkodzi. No z tym, że to się kończy tak, że pakujemy osiemdziesiąt procent przetworzonych produktów i Ten koszyk wygląda bardzo słabo. To samo tyczy się zawsze na koniec jest, a może batonik, a może kawka y, z pączuszkiem i tak dalej, i tak dalej. To ma wywierać na nas odruch bezwarunkowy. No dobra, zrobiłem zakupy, benzyna za stówkę, no to tam pięć złotych kawa i jakiś baton tam mi nie zaszkodzi, się kupuje. I tych właśnie takich, jakbyśmy podsumowali, pojedynczych kwestii w naszym życiu jest bardzo dużo. I tu właśnie też chcę nawiązać do kodu kulturowego, gdzie producenci żywności bardzo dobrze i skrupulatnie grają na naszych uwarunkowaniach, zachowaniach kulturowych, bo przykładowo w Stanach gra się bardziej na ilość, dużo więcej. Skąd przyszły najróżniejsze dziesięciopaki, pięciopaki, powiększona kola, powiększone frytki. No to jest właśnie z kultury typowo amerykańskiej. W Polsce się przykładowo bardziej gra ceną, że zbija się te ceny. We Francji gra się przykładowo smakiem, bo tam zobaczcie, nawet dzieci w wieku czterech lat dostają bagietkę chleba yy, pszennego i mama daje mu wina albo szampana, żeby próbował, ale to wino i szampan nie ma na celu nauczyć go spożywania alkoholu, tylko właśnie są najróżniejsze badania pokazujące, że ten wachlarz smakowy pielęgnowany od młodzieńczych lat potem powoduje, że Francuzi są bardzo dobrymi kucharzami i tak dalej, i tak dalej. Dlatego zobaczcie, ile tych zmiennych jest, gdzie jeszcze <laughs> nawet nie poruszyłem kwestii żywieniowej. No i też właśnie tutaj od razu przejdę do kwestii żywieniowej związanej chemia w pożywieniu. Tutaj mamy najróżniejsze emulgatory, konserwanty, gdzie w Polsce jest takie prawo, w Niemczech jest inne, w Czechach jest jeszcze inne. Jak się okazuje, Niemcy, Czechy mają bardzo restrykcyjne prawo dotyczące najróżniejszych konserwantów pro-konsument, czyli tych konserwantów można, może używać producent dużo mniej i są przytaczane tam, używane badania rzeczywiście bardzo duże, a tu jak się wspomni o tych badaniach, no to robisz się nagle szamanem, a tam przykładowo od wielu lat jest to używane. Kolejna kwestia związana z tym, że mamy plagę otyłości, to jest cukrowa mafia i tu chodzi o to, że wiadomo, tyjemy od nadwyżki kalorycznej, ale zadać sobie trzeba pytanie, dlaczego tyjemy, dlaczego jemy tak nadmiar, no bo jak człowiekowi tak łatwo by było opanować to podjadanie, to on po prostu by nie podjadał i by było wszystko gitara. A tutaj problem polega na tym, że cukier rafinowany, gdzie pojawia się w najróżniejszych postaciach, jest blisko pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwie nazwy różnych zamienników, ukrywaczy cukru. Syrop glukozowo-fruktozowy, jakieś tam miody, cukry owocowe i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, że my bardzo mocno, dużą ilością cukru, też to wynika z fobii y, tłuszczowej, która była po reformie MacGrubera bodajże w latach siedemdziesiątych.
gdzie stwierdzono, że ludzie tyją od tłuszczu. Wtedy w ogóle badań nie było, ktoś tam jakiś taki wniosek wysnuł, że od tłuszczu tyjemy. To co branża spożywcza zrobiła? No to zamieniamy tłuszcz na rzecz cukru. No i od tamtego czasu też właśnie doszło do tego, że ludzie zaczęli tyć w niesamowitym tempie, a to jest spowodowane tym, że cukier wywiera tak negatywny wpływ na naszą grelinę i leptynę, zaburza nasze łaknienie, w sensie nie blokuje. Cały czas jesteśmy głodni. Grelina w naszym żołądku, która mówi jedz, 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 cały czas jest napędzana. Leptynooporność też się często pojawia, czyli to blokowanie apetytu też jest pogorszone. Pojawia się insulinooporność, wtedy już dochodzi do w ogóle zaburzeń gospodarki insulinowo-cukrowej, do problemów jelitowych, które też wynikają już z chemii, konserwantów i dużej ilości cukru. I tutaj mamy właśnie mikrobiota. Jak tą książkę byśmy przeanalizowali, to tu jest pokazana korelacja, wręcz nawet zależność w pewnych kwestiach najróżniejszych nowotworów, nowotwór jelita grubego, cukrzyca, zespół cały metaboliczny, który potem wpływa na problemy sercowo-naczyniowe, wszystkie zawały, udary, pogorszone wchłanianie witamin, minerałów. Cała rozregulowana mikrobiota jelitowa wpływa na nasz układ hormonalny. Wszystkie kwestie endokrynologiczne teraz na szczęście zaczynają też być rozpatrywane przez pryzmat jelit. Wiele hormonów, insulina, grelina, hormony też czy w naszej przysadce mózgowej dotyczące tarczycy są analizowane przez pryzmat jelit. Zawsze współcześni żywieniowcy, profesorowie, którzy ogarniają właśnie żywienie i leczenie, nie tylko farmakologią, robią ukłon w stronę jelit. W pierwszej kolejności ogarniają jelita, a potem już nawet jeżeli chodzi do stosowania najróżniejszych konwencjonalnych, akademickich metod, to po pierwsze, że potrafią osiągnąć efekt nie stosując takiej ilości chemii, czyli wcześniej, jeżeli nawet nie była ruszana nasza mikrobiota, nie była odbudowana, no to nasze ciało nie reagowało na pięć sześć środków, a teraz nagle się okazuje, że odbudowali jelita i mogą naprawdę małymi dawkami odbudować, czy nawet zniwelować jakieś infekcje. A kolejna sprawa, że nawet jeżeli ogarniemy jelita i potem dochodzi do sytuacji, nie daj Boże, yy, nowotworów i mamy chemioterapię, to też ilość tej chemii podawanej jest bardzo ograniczona, czyli mniej jest podawane, przez co też możemy na ciało wpłynąć w ten sposób, że nie ma ewentualnych skutków ubocznych poprzez podawanie chemii. Dlatego odbudowa holistyczna, też można tak to na, nazwać, poprzez medytację, optymalizację stresu, odbudowę jelit, patrzenie przede wszystkim przez całość naszego ciała, a nie tylko przez pryzmat mózgu, czy tylko nerek, czy tylko serca. Wszystko musi być zebrane do jednej kupy. Ciekawe badania, bo wiele osób śmieje się z medytacji, optymalizacji stresu, świadomego oddechu, a uwierzcie mi, że jest wiele publikacji naukowych, które pokazują, że grupa osób, która stosowała medytację i stosowała przykładowo nawet chemioterapię, miała dużo lepsze efekty w grupie medytującej. Dlatego też to trzeba wgłębiać się w ten temat i analizować dogłębnie i też automatycznie D N A życia. I tutaj nie mam tej książki, bo ją słucham, się nazywa Holistycznie. Tutaj Wam pokażę miniaturkę. Mówi jasno, że jest opcja uzdrawiania naszego ciała, ale tylko i wyłącznie w momencie podejścia całościowego. Nie ma czegoś takiego, że medycyna współczesna oddzieliła psychikę od fizyki, czyli psychikę oddzieliła od naszego ciała, że albo jest leczona tylko y, psychicznie dana osoba, albo tylko fizycznie. To trzeba wszystko włączyć w jeden kocioł i patrzeć na bieżąco, co się dzieje, co z tego wynika, a nie każdy gdzieś tam w kącie siedzi i analizuje. Dlatego też no, akademicka medycyna w pewnych kwestiach stanęła. Ja nie mówię tutaj o dynamicznych, takich ostrych stanach, że wiecie, przeszczepy, wypadki i tak dalej, ratowanie życia. No tutaj jest niesamowity progres i tutaj nie ma co nawet dyskutować, że w tym wypadku zrobili gigantyczny skok, ale typu nowotwory, choroby przewlekłe, tutaj dreptamy w miejscu, kręcimy się w kółko i nie wiemy, jak to ogarnąć, a całościowe podejście właśnie Ayurveda, medycyna chińska, te wszystkie elementy, które zaczynają być doceniane, w końcu mają rację bytu, jeżeli chodzi o leczenie, uzdrawianie naszego ciała, bo leczenie to jest w gestii koncernów farmaceutycznych leczyć, leczyć i nie wyleczyć. <laughs> A Ayurveda, medycyna chińska ma po prostu uzdrowić ciało metodami naturalnymi, ziołolecznictwem czy ćwiczeniami oddechowymi, medytacją i tak dalej. I też to bardzo dobrze tutaj w książce Uszkodzenia autoimmunologiczne doktora Toma O'Briena, gdzie on też pokazuje, że podejście całościowe jest niezwykle ważne i też temat zaniedbywany z nietolerancjami i alergiami pokarmowymi, bo co z tego, że my będziemy jeść szpinak, jarmuż, gdzie jest bardzo zdrowy, jak ktoś jest zalergizowany na to i potem dochodzi do sytuacji, że dochodzi do zaostrzenia problemów jelitowych, występuje przewlekłe rozwolnienie, dochodzi do odwodnienia, demineralizacji całego ciała i układ odpornościowy się załamuje i jest progres choroby. Dlatego też to wszystko musi być zrobione od A do Z i na szczęście coraz więcej lekarzy medycyny żywienia się pojawia, gdzie to wszystko holistycznie ogarniają i jestem pełen optymizmu, że coraz więcej takich osób się pojawia. dziesięć zasad zdrowego odżywiania, też bardzo dobra książka, wszystko zebrane w jedną całość.
opisane na podstawie publikacji naukowych i myślę, że to jest takie podsumowanie bardzo dobre na koniec, żeby sobie chociaż tą książkę dziesięć zasad zdrowego odżywiania kupić. Dla osób, które nie mają czasu i chcą jednak się edukować w tym temacie i całościowo podchodzić do tematu, macie w ofercie, w opisie platforma żywieniowa motywator kropka T V, jedyna w Polsce taka platforma, która wykorzystuje przejrzyste infografiki, jadłospisy, kursy wideo. Macie tam taki kombajn, gdzie pięć do dziesięciu minut dziennie, uwierzcie mi, poświęcicie, to ogarniecie zmianę nawyków żywieniowych i to świadome podejście bardzo szybko, bo no niektórzy drepczą w miejscu, bo szukają tam informacji, gdzieś na pudelku coś przeczytają, potem tam posłuchają Dzień Dobry T V N i nagle jest zwarcie w mózgu, bo każdy mówi co innego. Dlatego ja tutaj zebrałem sztab ekspertów, którzy tworzą dla Was materiały poparte nie tylko publikacjami naukowymi, ale przede wszystkim swoimi podopiecznymi, swoimi wyleczonymi pacjentami i to jest najważniejsze. Otaczajmy się praktykami i słuchajmy praktyków, dlatego ja też, zobaczcie, bardzo dużo mówię tutaj o swoich jelitach, bo nie chcę być ekspertem na temat wszystkiego. Ja mówię tylko i wyłącznie to, co ja przerobiłem na swoim ciele, to, co ewentualnie przeczytałem i to wpisuje się w mój światopogląd i wiem, że na mnie zadziałało, a czy zadziała na kogoś? Nie wiem. Musicie sobie to sprawdzić. A te wszystkie narzędzia, tak jak mówię, są w, tej, w tych książkach albo jako creme de la creme na platformie motywator kropka T V. Przypominam też, że są właśnie już planery, gdzie możecie też sobie ładnie wszystko organizować. Tutaj jest Admirał Jelitko, czyli moja autorska postać, gdzie ona będzie tłumaczyć Wam, jak ogarniać jelita, bo jak się okazuje, te jelita są kluczowe w każdej chorobie, po to, aby jak najszybciej wyjść z różnych przypadłości zdrowotnych. Dlatego i platformę polecam Wam moją, i planer też myślę, że będzie taką pomocną rzeczą. Nie tylko do notowania priorytetów, punktów do zrobienia, ale też również macie najróżniejsze takie pomocnicze infografiki, jak optymalizować stres, jak oddychać, żeby to cały czas było pod ręką i żebyście mogli w praktyce to stosować, bo ja wiem też, że często dochodzi do sytuacji, że zaczynamy robić jakieś żywieniowe kwestie względem naszego ciała, chcemy coś poprawić, ale zapominamy, pęd życia powoduje, że to gdzieś tam jest spychane na drugi plan, a taki planer codzienny, żywieniowy na pewno Wam w tym pomoże. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, zostawcie łapę, zostawcie komentarz, piszcie w komentarzach przede wszystkim, co jeszcze mogę dla Was zrobić. Ja na pewno to przeczytam i ustosunkuję się do tego w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do usłyszenia.